Witajcie w dzisiejszym komentarzu. W ostatnich dniach działo się naprawdę wiele i zamierzam Wam o tym opowiedzieć i skomentować. Dowiecie się z tego nagrania, co Polacy myślą o Waldemarze Żurku. W ostatni weekend odbyła się wielka konwencja Prawa i Sprawiedliwości Myśląc Polska. Tusk z ekipą próbował ją przykrywać różnymi wydarzeniami i o tym Wam również opowiem. Na tle jakiej flagi śpiewa żona ministra energii Złotego Dziecka PSL-u? Tego się również dowiecie. Ale na początek bardzo zachęcam i proszę Was o subskrypcję mojego kanału. Gonimy 100 tysięcy, jest naprawdę blisko. Oczywiście zachęcam do lajkowania i do komentowania. Dzięki Waszym aktywnościom te materiały docierają do większej liczby osób. No to zaczynamy. Panie Żurek, Polacy pana nie chcą. Po kilkunastu tygodniach pana rządów, skręcania spraw w Platformie ekipie Tuska oraz po rozkręcaniu aparatu represji przeciwko opozycji i sędziom, których pan nie lubi, Polacy wypowiedzieli się w sondażu. Okazuje się, że zdecydowana większość Polaków negatywnie ocenia pracę Waldemara Żurka. Zdecydowanie negatywnie ocenia ją 32,5% osób, natomiast ogólnie negatywnie 44,5%. Zdecydowanie pozytywnie tylko 17%, zdecydowanie pozytywnie tylko 17%, a ogólnie niecałe 34,8%. Panie Waldemarze Żurku, Polacy widzą, co pan robi. Głównie w ostatnich tygodniach słyszymy o tym, że prokuratura, którą nadzoruje Waldemar Żurek, skręca sprawę ekipy Donalda Tuska. Wiele dyskutuje się o sprawie Romana Giertycha, Sławomira Nowaka czy Tomasza Grodzkiego. Polacy to widzą, że Waldemar Żurek został wynajęty przez Tuska po to, by właśnie zapewnić spokój jego ekipie. No i dodatkowo zajmować się wyłącznie opozycją. Dowód na taką strategię Żurka? Proszę bardzo. Żurek był gościem takiego eventu Igrzyska Wolności.
Moi drodzy, jestem dzisiaj na Igrzyskach Wolności w Łodzi. Mam zabierać tutaj głos, ale musimy zadać sobie to pytanie, czym jest wolność dla każdego z nas?
Ten event organizowany był przez Fundację Liberté. To jest fundacja, która była głównym organizatorem takich uznawanych przez wielu za nielegalnych reklam w czasie kampanii wyborczej. Oni robili takie spoty niby profrekwencyjne, promowali je w internecie, ale tak naprawdę było widać jak na dłoni, że w tych spotach chodzi o sprzyjanie Koalicji Obywatelskiej i Rafałowi Trzaskowskiemu. Sprawa została nagłośniona przez niektórych polityków, takich jak Dariusz Matecki, ale również przez media. W sprawie powinno toczyć się śledztwo. I co robi prokurator generalny w środku takiej wielkiej afery? Jedzie do organizatora tych wydarzeń wypowiadać się o swojej polityce. No, na pewno ich dopadnie w tym śledztwie.
Kwoty tych nielegalnych reklam szły w setki tysięcy i miały istotny wpływ, w mojej ocenie, na przebieg obu kampanii wyborczych. No widać, że ta brudna kampania raczej nie zostanie wyjaśniona, kiedy prokuratorem generalnym jest Waldemar Żurek, no ale nie był jedyną ciekawą osobą, która tam się pojawiła. Otóż pojawiła się tam arcykapłanka propagandy mediów Tuska, jak ją nazwał Krzysztof Stanowski, Dorota Wysocka-Schnepf. Zgadnijcie, o jakiej tematyce poprowadziła panel. Jak zatrzymać brunatną falę? Dorota Wysocka-Schnepf tutaj przestrzega, jeżeli brunatna fala i zmiecie Tuska i jego ekipę, w tym ją. No i teraz hit. Wiecie, co się okazuje? Z czego sfinansowane zostały te wszystkie panele, w których oprócz Żurka wziął udział również Adam Bodnar na przykład? Otóż chodzi o to, że ta kasa poszła ze środków publicznych. No i to jeszcze jakich środków publicznych? Okazuje się, że te Igrzyska Wolności Fundacji Liberté zostały zorganizowane ze środków na muzykę, na promocję muzyki ze środków Ministerstwa Kultury z KPO. No i widzicie, po to im te pieniądze służą, żeby robić swoje partyjne eventy. I nie wiem, czy tam Wysocka-Schnepf tańczyła, czy coś tak tam grano, że akurat panel o brunatnej fali, jaki ma związek z promowaniem muzyki przez Ministerstwo Kultury, nie wiem, ale przypomnę tylko, że cała afera tak zwanego Funduszu Sprawiedliwości opiera się na tym, w szczególności dotycząca tych dwóch urzędniczek, że rzekomo zgodziły się wypłacić środki na cele niezgodne z celami funduszu. Oczywiście to jest nieprawda, że tak było w tamtym przypadku, ale w tym przypadku, no powiedzcie mi, jaki jest związek debaty pani Wysockiej-Schnepf czy występu Waldemara Żurka z promowaniem polskiej muzyki. Ja nie widzę żadnego. No ale prokurator generalny pojechał, więc zapewne śledztwa się w tej sprawie nie doczekamy. Podobnie jak w sprawie tych kampanii wyborczych. No dobra, ale wróćmy do tych innych konwencji. Na konwencji Myśląc Polska ujawniłem informację o tym, że Unia Europejska żąda od Polski aż 500 miliardów złotych w nowej perspektywie budżetowej. Mówiłem o tym szeroko podczas panelu, który prowadziłem podczas tej konwencji. Serdecznie zachęcam Was, żebyście go obejrzeli. Ten panel jest dostępny na moim kanale na YouTube, więc po obejrzeniu tego nagrania zachęcam, żebyście w wolnej chwili zobaczyli tę debatę. To naprawdę bardzo ważne informacje, które powinniście poznać, bo na konwencji Platformy Obywatelskiej Rafał Trzaskowski mówił, bo sobie zorganizowali swoją debatę w czasie, kiedy my mieliśmy swój kongres, że oni już mają fantastyczną pozycję dla Polski w Unii Europejskiej, że Polska jest silna, że Polski się nie da oszukać. Tak to mówił Tusk chyba, tak?
Naprawdę mnie nikt nie ogra w Unii Europejskiej.
No ale właśnie, no 500 miliardów chce Unia od Polski, to ludzie Tuska proponują, a oni cisza na ten temat. Co więcej, taka pozycja Polski w Unii Europejskiej, a kanclerz Niemiec ujawnił w sobotę, że umowa Mercosur wchodzi, ogłosił sukces Niemiec, szczęśliwy ogłosił sukces Niemiec, powiedział, że wszystkie kraje się zgodziły. Jakoś Donald Tusk się na ten temat nie zająknął, a kanclerz Niemiec ogłosił sukces. Posłuchajcie.
Eine Wissensfrage Mercosur, weil Sie das erwähnt haben. Ich habe das gar nicht gewusst, dass das heute ansteht. Haben die Franzosen auch zugestimmt oder ist das also jetzt wirklich durch?
Alle. Alle zugestimmt. Einstimmig zugestimmt. Alle 27 haben zugestimmt, dass die ständigen Vertreter dann unterzeichnen können. Und insofern ist das hier ein klares Mandat. Und wie gesagt, es braucht die Ratifikation noch im Europäischen Parlament. Aber wir gehen alle davon aus, dass das im Europäischen Parlament ratifiziert wird. Und es gibt aus den Mitgliedstaaten jetzt keine Vorbehalte mehr. Das ist erledigt. Es ist durch. Und darüber bin ich sehr dankbar. Ich habe das ja immer wieder auch zum Thema gemacht. Und ich habe das auch in meinem Beitrag heute in der Debatte zum Thema gemacht. Und es ist dann vom Ratspräsidenten auch zur Abstimmung gestellt worden. Es ist durch.
Tyle jest warta ta ich siła w Europie. Ich siła w Europie polega na tym, że oni wzmacniają Niemcy. Niemcy mają wszystkie decyzje, których chcą i właśnie po to im był rząd Donalda Tuska w Polsce. No ale w weekendowej konwencji Tuska był jeszcze inny cel. Otóż on pochłonął swoje przystawki, między innymi Nowoczesną. Byłym posłem tej partii jest Witold Zembaczyński, który został zapytany o to, że przecież Nowoczesna miała wielomilionowe długi. I zobaczcie, co powiedział.
A Nowoczesna odetchnęła z ulgą, że już nie trzeba spłacać długu.
PiSu. Spłacaliśmy zobowiązania po Ryszardzie Petru co miesiąc. Zostało trochę tego, ale chcę Państwa uspokoić.
2 miliony.
Tak, Skarb Państwa
Trochę to nie jest trochę. 2 miliony to jest bardzo poważna suma.
w porównaniu z...
Dobrze. Kto będzie to spłacał?
Już mówię. To jest zobowiązanie jest wobec komercyjnego banku i wobec komercyjnej telewizji. I przeprowadziliśmy taki sposób likwidacji partii, że po prostu te dwa podmioty, z żalem to mówię, będą musiały sobie zapisać resztę tych zobowiązań po stronie straty.
Ale to jest strasznie wygodne. To znaczy zmieniacie organizację i komercyjny bank, komercyjna telewizja. Ja oczywiście obaj wiemy, jakie to są, ale nie będziemy tego mówić. Nie, muszą sobie zapisać straty.
Na 1/3 tych zobowiązań pieniądze mamy jeszcze zabezpieczone.
Fantastyczny model.
Natomiast pozostała część, no to jest pewne ryzyko związane z prowadzeniem tego typu działalności, jakim jest kredytowanie partii politycznych.
Panie pośle, gdyby pan wyjaśnił
Nie przesłyszeliście się. Witold Zembaczyński stwierdził, że już długów nie ma, bo zlikwidowali partię, teraz są u Tuska bez długów a banki sobie mają to odpisać, w straty wpisać i wszyscy są zadowoleni. No halo, czy jak wy byście wzięli kredyt na mieszkanie i go nie spłacili i powiedzielibyście bankowi pewnego dnia, że umarzacie swoje zobowiązania wobec banku, żeby bank sobie to wpisał na straty i heja, nie ma was, nie ma konsekwencji.
A to właśnie de facto powiedział Zembaczyński, więc ta operacja Tuska, że się jednoczy ze swoimi przystawkami, polega między innymi na tym, to jest jeden z głównych celów, że Nowoczesna jest zlikwidowana, znikają jej długi i posłowie Nowoczesnej są, można powiedzieć, na świeżej pozycji, bez tego ciężaru, który niosą ze sobą wiele lat, bo ten dług był wielomilionowy, teraz 2 miliony zostało do spłaty, ale już nie ma tego długu, no bo sobie banki mogą to odpisać w straty, bo ekipa z Nowoczesnej jest już pod parasolem Tuska pełnym. Ale jeszcze ciekawy sposób tę konwencję Platformy skomentował Dariusz Joński, ponieważ on studzi zapędy niektórych o tym, że jest oczekiwanie nowego programu dla koalicji rządowej.
Ale czy coś się zmieniło od tego kongresu, czy od konwencji, bo to wy mieliście konwencję, PiS miało kongres.
Wie pani, myślę, że bardzo dużo się zmieniło. Być może ktoś, kto czekał na kolejny program, to musi jeszcze chwilę poczekać.
Panie Joński, Polacy nie oczekują nowego programu koalicji rządowej. Przede wszystkim Polacy oczekują spełnienia tych konkretów, które obiecywaliście. A oni mówią, że nowy program piszą, a stary już do kosza. No bezczelni są po prostu, bezczelni. Ale właśnie taka to jest metoda, że jedno kłamstwo przykrywają kolejnym, żeby Polacy zapomnieli już o tym, ile Tusk wcześniej naobiecywał. No i po to jest ta ich konwencja, która miała przykryć konwencję Prawa i Sprawiedliwości, która otwiera pisanie realnego programu opozycji, która idzie po władzę, a koalicja rządowa powinna się skupić na spełnieniu obietnic, które spowodowały, że rządzą, bo to jest ich zobowiązanie wobec wyborców. Ale jak wiemy, Polacy kolejny raz przekonują się, że ekipa Tuska to jest jedna wielka ekipa kłamców. No i dobra, kolejny temat. Jak myślicie, na tle jakiej flagi śpiewa żona Miłosza Motyki, świeżo upieczonego od kilku tygodni, ministra energii w rządzie Tuska, złote dziecko PSL? Nie, nie jest to flaga Polski. Jest to flaga UPA. Nie przesłyszeliście się. Żona Miłosza Motyki sobie śpiewa piosenki na tle flagi UPA. Teraz to widzicie, radosna. No, generalnie ja szanuję prywatność rodzin polityków, natomiast no, sytuacja jest dosyć ciekawa, ponieważ mówimy jednak o ministrze energii w rządzie PSL-u i Tuska. No jednak no niecodzienna sytuacja, w której żona ważnego ministra w rządzie sobie śpiewa na tle no jednak flagi, która nie wskazuje na pozytywne emocje wobec Polski. Powiem to tak, nie chcę tutaj w algorytmy wejść, żeby mi tutaj banowano czy cenzurowano, więc wszyscy wiecie, o co chodzi.
No i co więcej, bo sprawę ujawnił redaktor Marcin Dobski. Co więcej, okazuje się, że żona pana Motyki z Ukrainy jest zatrudniona w spółce podległej koledze pana Motyki, Adama Struzika. Chodzi o samorząd województwa mazowieckiego. Żona pana Motyki odpowiada tam za przetargi. Widzicie? Jedna wielka PSL-owska rodzina z flagą UPA w tle. No, minister Motyka zaczął się tłumaczyć. Stwierdził, że to jest jakaś rosyjska propaganda. Ja tylko przypominam, że czasy PSL-u w polskiej energetyce to jest najbardziej niekorzystny, tak niekorzystny, że nawet Komisja Europejska ten kontrakt zablokowała. Kontrakt gazowy, który negocjował i forsował Waldemar Pawlak z PSL-u. Nawet Komisja Europejska, znana z tego, że promowała współpracę energetyczną z Rosją, no <laughs> stwierdziła, że to idzie za daleko. Był to tak, tak niekorzystny dla Polski, naszego bezpieczeństwa energetycznego kontrakt. I teraz pan Motyka śmie mówić, że on będzie walczył z rosyjskimi wpływami w energetyce jako minister energii. I to w odpowiedzi na co? Nie zdementował, że to nieprawda. Nie zdementował tego, co pokazał redaktor Dobski. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym, żeby właśnie żony polskich ministrów śpiewały na tle tej flagi. Co to oznacza dla nas, jako państwa, jako narodu, jako naszego stosunku do państwa ukraińskiego? Co to może oznaczać? Bo no, ja mam swoje przemyślenia, ale się nimi wolę nie dzielić, za dużo emocji może temu towarzyszyć. W Sejmie jest projekt cenzurowania internetu. Według tego projektu rządowego człowiek Tuska, Przemysław Kuna, którego zrobili szefem UKE, może jednoosobowo blokować treści w internecie, gdyby to weszło w życie. I będzie wysłuchanie publiczne w tej sprawie w Sejmie. Dzisiaj jest ostatni dzień na zgłoszenia, więc serdecznie Was zachęcam, żebyście śledzili, ewentualnie zgłosili się, śledzili tę sprawę, bo jest bardzo, bardzo ważna dla jakości wolności słowa w Polsce. Bardzo Was zachęcam. Dziękuję za dzisiejszą obecność, oglądanie mojego komentarza. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, jesteśmy blisko 100 tysięcy, do lajkowania, komentowania i widzimy się wkrótce w kolejnym materiale. Do zobaczenia.